Zawsze na początku wakacji media straszą ludzi barszczem Sosnowskiego, dużą byliną, która ma działanie parzące, powoduje oparzenia skóry głównie w ciepłe, słoneczne dni. To jest ta roślina po lewej stronie, ta większa. Barszcz Sosnowskiego pochodzi z Kaukazu, jest krewniakiem naszego barszczu zwyczajnego. Ta roślina po prawej stronie, mniejsza, te dwa liście, tutaj, o te, to barszcz zwyczajny, a ta roślina większa po lewej stronie to barszcz Sosnowskiego. Nie daję tu jeszcze kwiatu barszczu zwyczajnego, bo u nas jeszcze nie kwitnie. Barszcz Sosnowskiego kwitnie trochę wcześniej. Ma dużo większe liście, więc jak je odróżnić od siebie? Barszcz Sosnowskiego ma dużo większe liście, jest rośliną dorastającą zwykle do 2-2,5 metra. Barszcz zwyczajny zwykle nie przerasta człowieka. Musi rosnąć w jakichś szczególnie dobrych warunkach, żeby przerósł człowieka. Także barszcz zwyczajny ma liście około 3 razy mniejsze, ma liście bardziej ciemnozielone. Może tego tak teraz nie widać, ale im później będzie, im później, późnym latem, to barszcz Sosnowskiego będzie miał liście takie bardziej pożółkłe niż teraz, a barszcz zwyczajny ciemnozielone. Ale już trochę to widać nawet w tej chwili. Poza tym barszcz Sosnowskiego ma bardzo charakterystyczne czerwone plamki na łodydze. Barszcz zwyczajny może mieć jakieś takie na ogonkach liściowych i łodygach pojedyncze małe kropki. Natomiast jeśli spotkamy się z wyraźną taką rdzawo-czerwonawą plamistością, to na pewno jest to ten niebezpieczny barszcz. Także wtedy raczej nie należy go zbierać. No i widać, że po prostu liść barszczu Sosnowskiego jest wyraźnie większy od ręki, nawet jedna łatka, a tutaj mamy coś takiego po prostu dużo, dużo mniejszego. Oczywiście nie należy panikować, nie zawsze poparzymy się barszczem Sosnowskiego. Dzieje się tak tylko wtedy, kiedy jest ciepło i wtedy właśnie wydzielane są związki chemiczne, które powodują to oparzenie. Poza tym osoby o ciemnej karnacji są dużo odporniejsze na poparzenia. Najbardziej wrażliwe są osoby o bardzo jasnej karnacji. Należy po prostu zapytać miejscowych. Zwykle jeśli barszcz Sosnowskiego rośnie w okolicy, to ludzie o tym wiedzą. Obok barszczu Sosnowskiego występuje jeszcze inny, podobnie niebezpieczny gatunek u nas, barszcz Mantegazziego. To jest też roślina z Kaukazu o węższych łatkach. Jeśli będzie miał takie bardzo wąskie łatki i też będzie taki duży, to będzie to barszcz Mantegazziego, bo barszcz zwyczajny też może mieć węższe łatki niż te tutaj pokazane, natomiast nie będzie taki duży i nie będzie miał tych wielu czerwonych plam. Proszę pamiętać, że uprawa i rozprzestrzenianie barszczu Sosnowskiego są w Polsce prawnie zakazane. Jest w tej chwili specjalne prawo zakazujące rozpowszechniania tej rośliny. Jest to roślina niezwykle inwazyjna. Nawet kilka nasionek, które upadną nam gdzieś w ogrodzie, może z nich wyrosnąć roślina i potem bardzo ciężko będzie ją zwalczyć. Miałem takie doświadczenie sam kilkanaście lat temu, kiedy rurę, taką jedną łodygę z barszczu Sosnowskiego wziąłem sobie, żeby zrobić didgeridoo i z tego baldacha upadło właśnie kilka nasionek w moim ogrodzie i potem zajęło mi 3 lata zabicie tych kilku barszczy Sosnowskiego, które z tego wyrosły. No musiałem dołożyć wielu starań, żeby je w końcu wyniszczyć. Także pod żadnym pozorem tej rośliny nie rozprzestrzeniajmy. Są miejsca w Polsce zupełnie pozbawione tej rośliny. Nawet kilkadziesiąt kilometrów można przejść, przejechać i jej nie będzie. W tej chwili najczęściej rozprzestrzenia się wzdłuż rzek, po prostu po wodzie przenoszą nasiona i łatwo jej migrować w takich nadrzecznych zaroślach. Była wysiewana w latach 80. w PGR-ach jako roślina taka no, dająca dużą produkcję. Wtedy bardzo lubiano wskaźniki, więc miała duży wskaźnik produktywności. Zresztą nie tylko w Polsce, także w innych krajach bloku sowieckiego, ale także na zachodzie Europy też były eksperymenty, czyli nie jest to wina komunizmu, tylko wina pewnej mody, która panowała wtedy w Europie. No i także w Polsce mamy takie miejsca właśnie po dawnych PGR-ach, które są takim siedliskiem barszczu. W mojej okolicy jest to na przykład Zawadka Rymanowska w Beskidzie Niskim, Szczawne na pograniczu Beskidu Niskiego i Bieszczadów, ale także na przykład w Dolinie Dunajca, dalej na zachód, też są miejsca, gdzie tego barszczu jest dużo. Widziałem też kiedyś pod Wieliczką, nie wiem, czy dalej on tam występuje, ale też było miejsce, gdzie dużo tego barszczu rosło. Niestety z Zawadki Rymanowskiej on się przeniósł w tej chwili w Dolinę Jasiołki i wzdłuż Jasiołki wędruje aż w kierunku Krosna. Widziałem nawet pod samym Krosnem pojedyncze okazy nad rzeką. Niestety jest to roślina bardzo niebezpieczna. Należy ją zwalczać.